Nice.
Dajcie się.
No,
Jezu Chryste!
Ty, bo nasz szajko gdzieś.
Tylko Guciaka chcę przebić.
Aha,
Jaki jeden kurwa?
Ale my jesteśmy Marian na helpach, kurwa, bo typa dojebaliśmy.
Co tam robiliście?
Poszliście z ten.
Ej, Nexesu, zobacz, czy tam jest jakaś orka dla nich, dla tych tapów.
Musi ze dwójście jak coś.
Zasza, chodź tutaj, bo ty się tu przebijałeś.
Chodzimy na krwawe? Dawaj.
No kurwa, czekaj, to trzeba odpalić. Odpalcie tu.
Jebanej łucznicy! Słód, masz perły?
Nie mam ani jednej.
Zabiłem! LOL!
Last planet im ci da.
Ale jaja! Zabiłem typa, co do mnie z łuku strzelał, nie wiem jak. O, ale poleciał. Wyjebał się. Plus 0 dostałem.
Te hasele są takie borowiki.
Fhancuz zabił gry.
A, więc proszę zachować kulturę. Co ja pierdolę, ale weź go zabijmy w końcu, co? Ej, co jest? Plecy mamy! Tap kurwa się wkleił! Laga ma!
Policja.
Kolejny kurwa do kolekcji!
Ty hej, Wracha, mogłeś go tutaj ze mną dojechać, nie? Ty boi.
Mam perłę wysypę.
Dobra, dobra.
Biegaj, biegaj!
Wania, Łupnie, łupnie, już wypierdolił.
Jebnie, jebnie! No i trzeciego mi zakurwił!
Bolero.
Sporo?
Na S, na S od tam, gdzie ja miałem dać PP
No tutaj.
Daj PP, daj PP, gdzie mają wszyscy przybiec.
pierwsze. Na PP Wojtu na S. Nie, tam nie ma, ale ja muszę się dobrać.
Idę, mówiaki!
Już pouciekali, tak.
Ale oni uciekają. Lak jest, czy ja mam?
Jest lak.
Jest lak, jest lak.
Decyzji się wywalił na lagu.
Zabiłem! Ale...
Nice.
Kurwa, widzowie. To było niefajne zagranie.
Jest, ja go zabiłem. Essa.
A, paleć.
Dobra, nie, Ten, zaczął później o jedno. No już ten.
O fuck.
Francuz zginął.
Jak się Ja?
Francuzik się wywalił.
Ilu osób wyjebało?
Francuzik.
Kurwa, jak się obsrałem!
PMI to się wyjebał.
Francuzik.
Zabiłem! Zabiłem! Co jest?
Ale lak poszedł, o Jezus.
Tykę, nie podoba mi się, ale podejdę po Bitcoin, Bitcoin, pięknie. Pa, jakie odwrócenie, pa, o co się dzieje? <laughs> Pierwszy zabity. Kretyn, kretyn tak zwany.
Totalnie, totalnie kurwa, i w plecy macie typa, Bobek i ten, i dykta. Uwaga, uwaga, uwaga.
Ja idę.
Lecimy!
Erk nie ma.
Polizał.
O, kurwa,
Wrzuciłem jednego. Wyjebał się. Zajebiście. Zabiłem.
Kurwa, no.
To gdzie będzie wyjście?
Ja powiem tak, ja idę robić to co zawsze, czyli otwierać fosę.
Nie, nie otwieraj fos.
Chłop na szóstce kopie, kurwa, tam schody.
No widzisz, oni się nie pierdolą.
Pierdolony bogacz.
A tam od razu pierdolony.
Ja zaraz leżę wpisuję.
Po co nie?
Zostaw
Na szóstce, Jaki się rzucą, kurwa, jak na świeże mięso.
Zabiłem.